Do szkoły podstawowej przyszło dwóch wizytatorów na lekcję. Siedli w ostatniej ławce za Kacperkiem. Nauczycielka pyta dzieci, kto z was może powiedzieć jakieś potoczne powiedzenie? Kacperek się zgłasza. Pani na niego wskazuje i mówi, no powiedz, Kacperku, jaka ładna dupa. Wściekła pani odpowiada, Kacperku, wyjdź za drzwi, zawsze jesteś taki wulgarny. Kacperek się odwraca i odpowiada z rozgoryczeniem do siedzących za nim mężczyzn. Kurde, jak nie wiecie, to nie podpowiadajcie. Pani w podstawówce dała dzieciom rysunek kaczki z parasolem do pokolorowania. Zbierając pracę, zauważyła, że Kacperek pomalował kaczkę na czerwono. Kacperku, zapytała, ile razy w życiu widziałeś czerwoną kaczkę? Tyle samo razy, co kaczkę z parasolem. Kacperek przychodzi na lekcję muzyki. Otwiera futerał na skrzypce, a tam karabin maszynowy. Oj, Kacperku, będziesz miał kłopoty, mówi nauczycielka. Kłopoty to będzie miał mój tata. Właśnie robi skok na bank ze skrzypcami. Nie no, ja umyję te okna i znowu będzie padał deszcz.
Mamo, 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 mamo.
Co jest, Kacperek? Znowu cię od gównojada w szkole przezywają?
Nie. Jest mi coraz przykrzej,
No a co się stało?
bo nikt na mnie nie głosuje.
Z samorządu cię wyrzucili?
Nikt na mnie nie głosuje na influencera roku. Mam jeden głos od babci.
No to teraz masz już dwa, a jak ich poprosisz, to będziesz miał więcej.
No dobra. Bardzo proszę o moją najukochańszą widownię o głosy. Link znajdziecie w bio.
No pięknie, Kacperku. O, Luke Skywalker.
Cukierek albo psikus.
Psikus.
Co?
Wybieram psikusa.
Nie, to tak nie powinno działać.
Dam ci cukierka, jeśli pokażesz mi psikusa.
Okej. Po prostu daj mi jakąś goplanę, gościu.
Nie.
No ale powiedziałem cukierek albo psikus, więc wisisz mi cukierka, dawaj go.
No dobra, nie ma psikusa, nie ma cukierka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące.
Co to było?
To był mój psikus?
Okej, dobra, masz.
Co to jest? Co? Kazałeś mi zrobić psikusa za baton ryżowy? Wiesz, że jak pójdę na koniec ulicy, to dostanę od pani Helenki cały karton taki.
Szczęśliwego Halloween! Kacperku, dzisiaj jest niedziela, więc idziesz do kościółka.
A po co?
Pomodlić się do Pana Jezuska.
Ale mi się nie chce.
Masz iść, za mamusia i za tatusia się pomodlisz.
A wy czemu niby nie idziecie?
Bo rodzice już się do kościółka nachodzili.
Matka, przecież ja jestem niewierzący.
Już!
A, już wolałem robić mszę w Robloxie. Ciekawe, jakby ten żyrandol spadł, to ile by zabił ludzi. Ale nuda.
Z rzeszą zbawionych spieszcie na spotkanie.
No i na co się tak lampisz, bancwole?
I jak, Kacperku, za babusię pewnie też się pomodliłeś?
Mamusiu, piękne ksiądz kazanie powiedział.
Zupa z trupa i siekanej glizdy, moje ulubione.
Mamo, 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 mamo.
Co jest, Kacperek?
Bo wszyscy już mają strój na Halloween, a ja nie.
Co? Czyś ty dziecko powariował?
A już jest wszystko pozamykane.
A kto mamusi będzie zbierał słodycze w tym roku? Nie, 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 ja w tym roku na te batony ryżowe od pani Helenki to się nastawiłam. Wiem.
Mamo, nie podoba mi się twoja mina.
Przebierzemy cię za twoją siostrę Angelę.
O, o. Mamusiu, ale ja nie chcę tak iść.
No pokaż się, Kacperku, pokaż. No pięknie wyglądasz, każdy ci będzie dużo słodyczy dawał, tylko weź od pani Helenki, tak?
Skibidi toilet.
Kacper, zapisałam cię do dentysty, bo masz czarne zęby, trzeba je przebadać.
Ten.
Chodź tu!
Nie! Nie do dentysty, nie!
No, Kacperku, zobacz, jak tu ładnie usiądź sobie. Zaraz będziesz miał wizytę, mamusia na ciebie poczeka. No, niedobrze, niedobrze.
Aha.
A ile ty masz lat, Kacperku?
10.
Ale proszę cię, nie mów, jak tutaj ci robię, dobrze? Nie mów, bo tu przeszkadzasz mi.
Aha.
A twoja mama tutaj jest z tobą?
Aha.
A gdzie jest?
Na korytarzu.
Ale prosiłem cię, żebyś mi tu nie przeszkadzał, tak?
Aha.
Mamo! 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 Co się stało, Kacperek? 3:00 w nocy jest, o co chodzi? Znowu cię Aśka rzuciła, bo za mocno chrapiesz? Nie. Bo na jutro potrzebuję krzywiki i linijkę z podziałką milimetrową. To? Krzywiki i linijkę? Czyś ty dziecko zwariował, skąd ja ci to teraz wezmę? Ciesz się, że ojciec śpi, bo by ci w dupę nakopał. Czego jeszcze zapomniałeś? 4 strony całych nieoznaczonych do obliczenia. Jakich całe? Łek, co?
Mamo! Mamo! Mamo!
Co się stało, Kacperek? No co jest, znowu się zsikałeś do łóżka?
Nie! Bo na pierwszej lekcji mam plastykę i muszę namalować obraz.
Jezus Maria, dziecko, szybko ci się przypomina, 30 minut jeszcze masz do szkoły. No leć to maluj tymi kredkami.
Bo farbki muszą być olejowe.
Jezus Maria, dziecko, skąd ja ci teraz wezmę farbki olejowe? Andrzej! Co jest, Helena? Leć do sklepu papierniczego, bo ja zaraz nie wyrobię z tym dzieckiem. Farby olejowe mu kup. Ja zaraz tu ze swoich kosmetyków ci pędzle dam i pomalujemy. O tak, tak, dobrze, tu ostatnie dociągnięcia. Szóstka będzie, Kacperek, murowana, naprawdę. Masz i mi więcej wstydu nie przynoś.
Dzięki, mamo.
Ech, dobra, Andrzej jednak mnie nie zdradza.
Mamo, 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 mamo.
Co jest znowu, Kacperek?
Błagam cię, kupmy klimę, bo ja zaraz nie wytrzymię.
Czyś ty dziecko powariował? Matce zimno w domu, a ty będziesz klimę kupować. Przecież mamy naturalną klimę w domu.
Mamo, ale otworzenie okna się nie liczy.
Zaraz, kochanie, zrobimy przeciąg i będzie zimniutko.
I co, zimniutko, co nie?
Andrzej, bierz kartę kredytową, jedziemy do sklepu.
Mamo, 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 mamo.
Co się stało, Kacperek? A co ty taki szczęśliwy?
Bo jutro nie muszę iść do szkoły.
Dziecko kochane, ciebie już z tej religii nie zaliczyli. Jezus, to dopiero połowa września.
Nie, bo jutro jest pokczamp nauczycielki od polskiego.
Jaki pokczemp nauczycielki?
No pokczamp, pokczamp nauczycielki.
Pokczemp? A co to znaczy?
No pokczamp także super giga essa.
Dziecko kochane, pogrzeb, pogrzeb.
Mamo, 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 mamo.
Co się stało, Kacperek?
No bo...
Znowu pies ci się do łóżka zesrał?
Nie.
Jezu, będziesz znowu wymiotował?
No bo jadłam te kolorowe pisanki, co kupiłaś na dole i one były bardzo niedobre.
Jakie kolorowe pisanki, dziecko, ja nic nie kupowałam takiego.
No takie żelowe pisanki. Myślałem, że mi zasmakują, a były niedobre. O takie.
Jezus Maria, dziecko, czyś ty żar kapsułki do prania?
Kapsuc.
Jezus Maria, za Andrzej, dzwoń po karetkę, dziecko zemdlało. Jak to było, tatą karetkę? 916, 116?
Mama, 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 mama.
Co się stało, Kacperek?
No bo...
No co, ksiądz cię znowu gonił?
Nie, bo ta twoja podpaska to nie działa.
Jaka podpaska, Kacperek? Przecież ty nie potrzebujesz podpasek.
No bo mówiłaś, że podpaska zapobiega cieknięciu. No i mi ciekło spod pachy potem i sobie przykleiłem tą klejącą stroną.
Jezus Maria, dziecko, ja z tobą nie wyrobię. Przecież to dziewczynki przyklejają sobie, jak mają okres. Ja w to po prostu nie wierzę. Wychowałam syna debila. Odciągaj koszulkę, zrywamy to.
No dobra. Cześć, z tej strony Kacperek. Mój brachol Tomek dał mi telefon na godzinę, więc pokażę wam dzisiaj jego stanowisko komputerowe, na którym często gram. Myszka to jest Razer Cobra Pro, klawiatura to jest Black Widow Chroma V4 Pro i słuchawki Shark Black Shark. A brachol tutaj ma swój neon i on mi go nie każe zapalać, więc go zapalimy. <laughs> Wow! A tutaj dostałem kubek za Mam Talent, bo dostałem pierwsze miejsce za to, że jestem Kacperkiem. Tutaj jest kod mojego brachola Tofi podłoga Crisp. A moim ulubionym skinem jest Galaxy. To wszystko, pa! Mamo, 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 mamo.
Co się stało, Kacperek? Matko Boska, znowu to samo? Znowu cię ci drillowcy spod Poznani pobili?
Nie.
No to co jest?
Nie kupiłem w tym roku koleżance żółtych kwiatków, tylko jej zaśpiewałem.
To nie wróży nic dobrego. Ale coś ładnego koleżance zaśpiewałeś, jak ją kochasz?
Jestem twoim pączkiem, jestem twoim pączkiem, jestem pączkiem twoich snów.
No pięknie, Kacperku, zaśpiewałeś.
To dlaczego jej się nie spodobało?
Widzisz, Kacperku, czasem tak jest, że miłość potrafi zaboleć. A teraz chodź, mamusia ci zrobi kakałko i obejrzymy film.
Dobra.
Kacperku, naprawdę zawiodłam się na tobie. Patrz na mnie, kiedy do ciebie mówię. Naprawdę ty nie masz żadnych skrupułów, żeby tak na mnie patrzeć. Dlaczego ty jesteś tak cicho? Wiedziałam, że coś przede mną ukrywasz.
Przepraszam, mamusiu.
Jak śmiesz się odzywać tak do matki?
Czego ty ode mnie chcesz? Kurde!
Kacperek, uważaj na swój ton, bo ja nie ręczę za siebie.
Mama! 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 Mama!
Co się stało, Kacperek?
No bo jest dzień babci i...
No to dobrze, dam ci telefon i zadzwonisz.
Ale...
Co, znowu babcia na ciebie szczękę wypluła? Jezus, to dziecko będzie miało traumy przez tą babę.
Nie. No bo ja nie wiem, co jej powiedzieć.
No powiedz babci coś ciepłego. Masz.
Dobra. <laughs> Halo, babcia?
No hej, wnusiu.
Kaloryfer. <laughs> Mamo, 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 mamo.
Dobrze, Kacperek, jak coś zapomniałeś, to nic się nie stało.
Ale mamo,
Co?
no bo tym razem nie zapomniałem, mamo.
Co ci się stało? Matko Boska, dziecko, kto ci to zrobił? Znowu żeś sąsiadce podpadł?
Nie. No bo dałem kwiatki koleżance.
Za moich czasów inaczej się wyrażało miłość.
I mi powiedziała, że te kwiatki.
Dziecko, czyś ty kupił żółte kwiatki twojej koleżance?
Ale te kwiatki były takie ładne, żółciutkie.
Jezus Maria, ile razy ja ci mam mówić, że żółte to na cmentarz? No i widzisz, Kacperku, miłość potrafi zaboleć. Andrzejku, on taki jest spokojny, jakby spał. Helena, tam na pewno gdzieś mu jest lepiej.
Kacperku, a pamiętasz, jak chciał loda od pana nad morzem?
Od tego pana proszę.
Albo szukałam z nim zielnika na przyrodę.
Mamo, bo mi trochę zimno.
Będziemy o tobie pamiętać, Kacperku. Albo jak miał szczura w kanapce. Kacperku, zawsze cię będziemy kochać. I oni też.